Witam wszystkich bardzo serdecznie w cyklu programów, które mają na celu pokazanie Wam wszystkim, jak można żyć troszeczkę lepiej. I nie tylko jak już się ma te dziesięć lat, bo mam nadzieję, że naszymi widzami będą również osoby, które jeszcze do wieku senioralnego mają kawałek. No tak czy inaczej cykl przeznaczony jest dla, dla tak zwanych oczywiście seniorów, ale zapraszam wszystkich. Ja nazywam się Anna Szymczak, jestem psychologiem społecznym, pracuję również klinicznie, ale generalnie w obrębie moich zainteresowań, oprócz psychologii społecznej, znajduje się także i mechanika kwantowa, fizyka kwantowa, psychoneurologia i mnóstwo innych rzeczy i mnóstwo innych dziedzin, które psychologię bardzo wspomagają, ale też w dużym stopniu tłumaczą. Chciałabym Wam w cyklu tych spotkań pokazać, jakie są możliwości człowieka na wpływanie na swoje życie. Chciałabym obal- obalić kilka mitów związanych z mitów, takich przekonań bardziej, bo o przekonaniach też będę mówiła, takich przekonań, które niszczą nam życie. Takich przekonań, że to czy na przykład czynniki zewnętrzne w stu procentach wpływają na to, czy w wielu procentach, tak, w znaczącej części wpływają na to, jak wygląda nasze życie, czy ono jest szczęśliwe, czy nieszczęśliwe. Chciałabym Was jednak również przekonać do tego, albo pokazać Wam może i zachęcić do takiego spojrzenia na siebie jako osoby, która ma niesamowitą moc, że my jako ludzie, jako jednostki, jako całość mamy niesamowitą moc, mamy niesamowite umiejętności, z których sobie nie do końca zdajemy sprawę. Umiejętności psychiczne, psychologiczne, które w taki znaczący wpły- sposób mogą wpływać na, na kształtowanie naszego życia i to począwszy od tego, jak się czujemy, czy chorujemy, czy zachorujemy w ogóle na jakieś choroby, czy nie zachorujemy, czy wyleczymy się szybciej, czy wolniej, czy dojdziemy do zdrowia po jakiejś chorobie na przykład, poprzez to, jakie mamy relacje z innymi, to poprzez to, jakie... E, czy osiągamy coś w życiu, czy nie osiągamy, czy jesteśmy zadowoleni, czy niezadowoleni, tak? Czy jesteśmy kreatywni, czy nie jesteśmy kreatywni, czy ludzie nas lubią, czy nie lubią, przynajmniej tak nam się wydaje, tak? No mnóstwo czynników, te, które, które składają się na nasze życie, y, są pod wpływem jakby naszego umysłu. Oczywiście siedzibą umysłu jest mózg. Y, I to tam w zasadzie rozgrywa się cała akcja. Ale mózg jako taki jest, nazwijmy go takim tworem wykonawczym, tak? Czyli przede wszystkim myśl i umysł wpływa na to, jak mózg y, będzie działał, jak będzie reagował. Oczywiście Mamy takie struktury w mózgu, które działają w sposób automatyczny i to są te struktury, które podtrzymują życie, tak? Które powodują, że serce nam nieustająco bije, nie musimy o tym myśleć, żeby ono nam biło, że oddychamy, też nie musimy o tym myśleć. O mnóstwo innych rzeczy, że trawimy, tak? Że wydalamy, że, że czujemy pragnienie, czy czujemy głód. To jest wszystko to, co potrzebne jest do podtrzymania życia, do żebyśmy w ogóle mogli funkcjonować. I na to też oczywiście, na pewne jakby aspekty tego mamy wpływ. Może nie aż tak duży, ale na pewno mamy i o tym też, też chciałabym Wam powiedzieć, na to też bym chciała Wam zwrócić uwagę. E, tak naprawdę to chciałabym Was uświadomić, w jak, jaki ten nasz mózg, czytaj umysł, czytaj nasza świadomość, jakie ma możliwości, co możemy. Jak na przykład wpływa na zdrowie, jak na przykład wpływa może na zdrowie, to zostawmy to. Ja, ja przytoczę później mnóstwo takich e, faktów na, na temat tego, jak psychiką można, e, przy użyciu psychiki, przy wspomaganiu się psychiką można uleczyć się z, z wielu rzeczy, z takich chorób jakichś tam, może, może nie jakichś tam strasznych, ale, ale jednak pomóc sobie w znaczący sposób. Ale przede wszystkim chciałabym powiedzieć, jakie właściwości ma nasz mózg. No, pierwszą właściwością naszego mózgu jest to, że jest niezwykły. Jest niezwykły, jedyny, niepowtarzalny. Każdy z Was, każda z Was, pojedyncza osoba, ma jedyny w swoim rodzaju, niepowtarzalny, wyjątkowy mózg. Jesteście istotami niepowtarzalnymi, jesteście wyjątkowi, szczególni i chyba warto to sobie uświadomić, tak? Bo to jest taka dobra wiadomość, taka bardzo przyjemna wiadomość, tak? Że jesteśmy oryginalni w całym wszechświecie. Nie ma dwóch jednakowych mózgów, nie ma czegoś takiego, żeby dwie osoby, nawet bliźniaki, czy osoby, które są bardzo do siebie jakieś podobne w jakiś sposób, na przykład charakterologiczny czy osobowościowy, żeby miały taki sam mózg. Nie, każdy jest szczególny, każdy jest w swoim rodzaju. Drugą taką, myślę, ciekawostką na temat mózgu jest to, że on się nieustająco zmienia. Nieustająco się zmienia, czyli zmienia się w każdej sekundzie naszego życia. On już teraz jest inny niż dwie sekundy, piętnaście sekund, trzy minuty wcześniej. Dlaczego? Dlatego, że na przykład część informacji, która, którą ja Wam podałam w tej, tej, w ciągu tej minuty, ona spowodowała, one spowodowały te informacje, że powstały nowe połączenia neuronowe. Zmieniła się troszeczkę. To jest taka mikro, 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 mikroskala, yy, struktura waszego mózgu. Zmienił się też troszeczkę sposób myślenia, tak prawie niezauważalnie, ale jednak coś tam zostało połączone, uruchomione zostały różne inne pokłady No mózg już jest troszeczkę inny i to jest jakby proces stały. To się dzieje w każdym momencie naszego życia, ponieważ co chwilę dopływają do nas bodźce z zewnątrz. Czy to ktoś do nas mówi, czy coś słyszymy, czy się wystraszymy, czy słuchamy nawet telewizora, tak? No, wszystko jedno. Cały czas wokół nas się coś dzieje i cały czas do tego mózgu do, do, docierają informacje, które go zmieniają, które go modyfikują. Ale to nie jest tak, że tylko w taki sposób jakby poza naszą świadomością się to dzieje, czyli coś tam do nas dociera, tu się w mózgu dzieje, absolutnie. Mózg ma takie swoje zdolności, o których do pewnego czasu w ogóle nie wiedziano. Sądzono, że jeżeli nastąpi uszkodzenie mózgu w jakikolwiek sposób, czy w sposób mechaniczny, czy pod wpływem jakiejś choroby, czyli taki chemiczny bardziej, tak, no coś tam się z tym mózgiem zaczyna dziać i pewne czynności związane z zawiadowa-, jakby uszkodzona zostaje jedna część mózgu, która zawiadowała jakimiś tam e, czynnościami, no to już jest koniec, tak? To jest już klęska i, i nie, nie, no już nic się nie da zrobić, no trzeba się pogodzić z tym, że jesteśmy tacy niedoskonali. No otóż, moi drodzy, nieprawda. Dziedzina nauki zwana neuroplastyką, neuroplastyką mózgu pokazuje, uczy nas i pokazuje na przykładach, że nasz mózg potrafi się regenerować, potrafi się, potrafi odradzać się, tak? Czyli te wszystkie zniszczone połączenia neuronowe, które y, zostały zdegradowane w wyniku, no, z, z powodu różnych przyczyn, można odbudować na nowo. Ich funkcję może nasz mózg odbudować. Dlaczego tak się dzieje? Jak, jak to jest w ogóle możliwe? No możliwe jest w ten sposób chociażby, że w przypadku uszkodzenia jakiejś części mózgu czynności odpowiedzialne za, y, czynności, za które odpowiedzialna była ta uszkodzona część mózgu, na przykład za, nie wiem, ruszanie ręką chociażby, czy mruganie okiem, tak? E, przejmuje po jakimś czasie inna część mózgu. Bo taka jest potrzeba. Bo taka jest potrzeba i tak naprawdę dzieje się to w taki sposób trochę podświadomy, no bo e, weźmy tą rękę, tak, którą mamy na przykład unieruchomioną z jakiegoś powodu, ale z takiego powodu neuronalnego, tak, czyli coś tam się na poziomie gdzieś, no, no, no nie wiem, no coś się wydarzyło w naszym mózgu, udar, jakiś niewielki udar i mamy kłopoty z ruszaniem ręką. Ale jakby siłą doświadczenia tą ręką nadal, nadal ruszamy. To znaczy wydaje nam się, jakby myślimy o tym, że ją ruszamy. To powoduje, czyli wyobrażamy sobie, tak, że chwytamy herbatę, że chwyt-, szklankę z herbatą, że chwytamy co innego.
I mózg jakby dostaje zapotrzebowanie na to, żeby to zrealizować. W związku z tym zaczyna wytwarzać takie połączenia neuronowe, które będą wysyłały, wysyłały sygnały do, do tej ręki, żeby ona faktycznie ten kubeczek z herbatą chwyciła. Powstaje taka zniszczona wcześniej nowa mapa mózgu, czyli coś, co takich map mózgu mamy w, w naszym umyśle bardzo dużo. To są takie właśnie tworki, takie, tworki to złe słowo jest, ale takie struktury, które y, tworzymy przez całe życie i one odpowiadają za bardzo różne rzeczy. Mamy mapę mózgu dotyczącą mowy, mamy ma-, mapę mózgu dotyczącą, e, nie wiem, relacji z innymi, mamy mapę mózgu dotyczącą rozpoznawania li-, liści na drzewie, no, mnóstwo rzeczy, mnóstwo tych map jest. Niektóre z tych map są większe, niektóre są mniejsze, w zależności właśnie od tego, o czym my najczęściej myślimy. Jeżeli na przykład jesteśmy ornitologiem i większość naszych myśli jest skupiona na przykład na tym myśleniu, jakie te ptaszki, jaki to ptaszek, jakie coś tam i, i związane z tymi ptakami, to ta mapa mózgu odpowiedzialna za wiedzę dotyczącą ornitologii permanentnie się rozrasta. Natomiast jeżeli jest coś, co wydarzyło się w naszym życiu i stworzyła się jakaś mapa mózgu, ale czego nie używamy po prostu, tak? Jest dla nas jakby już e, niepotrzebne, nie, nieprzydatne, o, mój kot przyszedł, nieprzydatne, to w-, wówczas ta mapa mózgu, ona nie, nie ulega degradacji, to znaczy ona nie, nie, nie niszczy się, nie znika. O tak bym powiedziała, że te neurony, które tworzą tę mapę, one nie znikają, one są, ale jakby stają się mniej aktywne, takie troszeczkę słabsze, tak? To jest bardzo ważne to, co teraz mówię, w kontekście tego, co powiem w następnym, czy w następnym, na naszym następnym spotkaniu o, o przekonaniach kluczowych, tak? Kiedy, kiedy zaczynamy je zmieniać, nasze przekonania kluczowe, już tutaj nie będę rozwijać, ale też są związane z mapami mózgu i to mówię, żeby, żebyście sobie później, później wam to przypomnę. Co nasz jeszcze mózg potrafi? No nasz mózg, albo inaczej może, tak? Jak udowodnić mam wam, że tak naprawdę wszystko, co się dzieje w naszym ciele, jest związane z naszą świadomością, znaczy mózgiem, czyli siedzibą świadomości i siedzibą umysłu. Otóż mamy swoją, swoim myśleniem, swoimi wyobrażeniami, afirmacjami na przykład, bo to są obrazy, afirmacje, tak? Możemy wpływać na to, jak funkcjonuje nasze ciało. Dokładnie. Funkcjonuje w znaczeniu nawet takim, e, no, czysto fizycznym. Fizycznym, mam tu na myśli kulturę fizyczną. Mianowicie przeprowadzono taki eksperyment, w którym poproszono grupę ludzi, żeby wyobrażała sobie, że bierze udział w maratonie i że biega. Codziennie biega jakiś tam odcinek. Ileś tam kilometrów, tak? Może nie codziennie maraton, ale że przygotowują się do maratonu i codziennie muszą przebiec jakąś tam ilość kilometrów. Ale żeby tylko w domu siedzieli i sobie tylko to wyobrażali, absolutnie mają nie biegać faktycznie. No i co się okazało? No okazało się, że po miesiącu czy dwóch takich przygotowań do, do maratonu ich masa mięśniowa znacząco się zwiększyła. Oczywiście tych mięśni, które są odpowiednie, odpowiedzialne za bieganie. Nie robiąc nic, te osoby siedziały, a zwiększyła im się masa mięśni. Jakby mięśnie się zwiększyły od tego, że, że tylko myśleli o tym, że biegają. Podobny eksperyment robiono z osobami, to już był taki do, porównawczy bardziej bym powiedziała, ale też niezwykle ciekawy, kiedy poproszono ludzi, jedną grupę, żeby poszła na siłownię i, i, no i normalnie tam ćwiczyła, tak roz, rozwijała jakieś tam mięśnie. Druga grupa miała tylko to obserwować i w telewizji, w domu siedząc, obserwować te, te, te ćwiczenia i wyobrażać sobie, że również ćwiczą na, na siłowni, ale nic nie robić, tylko siedzieć, patrzeć i wyobrażać sobie. Natomiast trzecia grupa była poproszona o to, żeby nic nie robić. Okazało się po miesiącu, że masa mięśniowa osób, które chodziły na siłownię, oczywiście zwiększyła się, zwiększyła się tam o trzydzieści procent. Natomiast masa mięśni osób, które nie chodziły na e, siłownię, tylko sobie wyobrażały, że ćwiczą, że są na tej siłowni i tam podnoszą te sztangielki, zwiększyła się o piętnaście procent, czyli o połowę tego. No oczywiście, no jak się chodzi na siłownię, no to te efekty są bardziej spektakularne, no ale to, że samo myślenie spowodowało, że, że nastąpił przyrost masy mięśniowej, tak jakbyśmy ćwiczyli, no to jest niesamowite, to, to jest ta moc mózgu. Dokładnie o to chodzi. Podobnie jest, też były takie eksperymenty robione z umiejętnościami różnymi, tak? Z nabywaniem umiejętności, z ćwiczeniem pewnego rodzaju nowych, e, no, takich czynności, można powiedzieć, które chcemy sobie e, przyswoić, tak? Ten, ten sposób jakby wpływania, ten sposób został zaadoptowany myślenia, jakby wprowadzania myślenia, czyli afirmacji, został zastosowany w, w sporcie, tak? Sportowcy pomiędzy treningami myślą o tym, wyobrażają sobie swoje uczestniczenie, znaczy jakby swoją aktywność, tak, w tym danej dziedzinie sportu, czyli wyobrażają sobie, że wykonują najlepszy skok narciarski, jaki mogli, że nie wiem, wykonują najlepsze podanie piłką, że rzucają najlepiej jak można dyskiem, młotem, czy, czy oszczepem, czy, czy czymkolwiek.
Tylko wyobrażają sobie, że robią to dokładnie, że robią to idealnie niemalże. Efekt jest taki, że ich umiejętności faktycznie potem na treningu znacząco się zwiększają. Że oni przychodzą przygotowani na trening jakby, tak jakby między treningami ćwiczyli. Osiągają szybciej lepsze sukcesy. Proszono też ludzi na przykład, żeby przez miesiąc wyobrażali sobie, że ćwiczą jakiś utwór na pianinie. Osoby, które nie grają na pianinie, tak? Kompletnie nie mają pojęcia, tylko żeby, żeby sobie ćwiczyły, że tam naciskają odpowiednie, prosty utwór, ale odpowiednie e, klawisze. Tylko, tylko w wyobraźni. Absolutnie nie, nie miały nie dotykać instrumentu. No i po miesiącu okazało się, że te osoby potrafią zagrać ten utwór na, faktycznie na fortepianie czy tam na pianinie. Nie ćwiczyły, ćwiczyły tylko w myślach. Dlaczego jest to takie ważne i dlaczego jest, no jest to niezwykłe przede wszystkim, jest to niezwykle fascynujące, ale dlaczego jest takie przydatne i przydatne szczególnie dla Was? Bo wielokrotnie jest tak, że mamy schorzenia, które nie pozwalają nam y, ćwiczyć, czy trenować, czy mm, rehabilitować się w taki sposób stricte fizyczny. To znaczy, mamy rehabilitację, chodzimy na rehabilitację, czy rehabilitant przychodzi do nas i robimy y, ćwiczenia jakieś tam fizjoterapeutyczne, tak? I to jest pożyteczne i to jest bardzo ważne, żeby to robić. Natomiast w umyśle, w naszym wyobrażeniu te same ćwiczenie wykonujemy jakby w większym zakresie, mocniej, tak? Czyli jeżeli na przykład przy, na, na ćwiczeniach rehabilitacyjnych podnosimy rękę z rehabilitantem na tą wysokość, bo tylko tyle faktycznie możemy, to w naszym wyobrażeniu podnosimy ją już tak, tak, żeby, wyobra- żeby w naszych myślach ona już była zupełnie sprawna. Ruszamy nią, podnosimy ją. To jakby wspomaga proces leczenia. Ja mówię wspomaga, bo tutaj e, nie do końca tutaj Wam zachęcam, absolutnie Was nie zachęcam do tego, żeby jakiekolwiek schorzenia, na przykład po udarach, zostawić same sobie, to leżę w łóżku, myślę sobie, że będę zdrowy, że tutaj ruszam rękami, nogami, albo że mówię już super wyraźnie. Nie, rehabilitacja oczywiście, ta, ta y, współpraca z lekarzami, z rehabilitantami jest, jest podstawą, jest bardzo ważna. Natomiast nasz umysł jest w stanie przyspieszyć ten proces zdrowienia i doprowadzić go do takiego stopnia, na taki poziom, który normalnie byśmy nie osiągnęli, e, ćwicząc tak bez wiary troszeczkę, tak? Czyli a dobra, no przychodź, no macha tą ręką, no macham tą ręką, nic z tego nie będzie. No będzie, no coś tam zawsze wymacham, ale, ale ten efekt nie jest, nie jest, nie jest spektakularny, nie jest taki fajny. To jest niezwykle ważne. E, Inną rzeczą, na przykład ba- bardzo fajną w naszym mózgu, którą też uważam za niezwykle, wiedzę o niej, w-, w-, uważam za niezwykle przydatną. Aha, e, bo to, co, co, to, co powiedziałam z tymi umiejętnościami też, takimi, wyobra-, które, które sobie wyobraża-, wyobrażamy, tak? Czyli uczymy się, na przykład gramy na pianinie, albo, mm, albo uczymy się, nie wiem, w golfa grać, wyobrażając sobie, tak, ten, ten swing ćwiczymy cały czas, to zaangażowane w tym momencie stają się, jakby angażują się w to, czyli uaktywniają się, spe-, uaktywnia się specyficzna grupa neuronów zwana neuronami lustrzanymi. I one faktycznie funkcjonują jak lustro. I taki bardzo prosty przykład, y, działania neuronów lustrzanych jest, kiedy idziemy ulicą, zadowoleni z życia, <laughs> bo mamy taki dzień i uśmiechamy się. Uśmiechamy się do innych, tak? Wystarczy się uśmiechnąć nawet oczami, czy, czy faktycznie taki grymas uśmiechu na twarzy mieć szczery oczywiście, żeby to było odebrane w ten sam sposób. I nagle widzimy, że osoba z drugiej strony też się do nas uśmiecha. Nie bardzo wie, dlaczego się uśmiecha i nie bardzo dla-, wie, dlaczego w ogóle ma się uśmiechnąć do nas, ale robi to. Robi to w taki jakby troszeczkę automatyczny sposób, bo uruchomiliśmy u niej neurony lustrzane. To jest bardzo fajna, e, informacja, bo jeżeli chcemy uzyskać u kogoś pozytywną emocję, to najpierw wzbudźmy ją w sobie i przekażmy ją tej drugiej osobie właśnie na zasadzie neuronów lustrzanych. Czyli pokażmy, że my jesteśmy przyjaźnie nastawieni, że my jesteśmy, e, doceniający, czy współczujący, czy, czy no jakoś taki empatyczni. Wszystko jedno, co tam sobie chcemy uzyskać, tak? Wtedy nasza, na, nasza, nasze ciało, nasz body language, tak? Czyli language, y, czyli język ciała, y, ruchy, mimika twarzy, mikromimika twarzy, to co gdzieś na poziomie podświadomym odbieramy, uruchamia u tej drugiej osoby te re-, y, neurony lustrzane i nagle się okazuje, że ta nasza relacja jest o, o, o wiele fajniejsza, tak? Że ta osoba staje się dla nas miła, że pani, y, nie wiem, y, w recepcji, czy pani dzisiaj, no w recepcji akurat, ale pani w urzędzie, y, zaczyna być dla nas, y, sympatyczniejsza, zaczyna chętniej, y, pomagać nam w załatwieniu różnych spraw. Aczkolwiek te panie tak są, y, już miłe, bardzo nawet miłe. Ale w różnych sytuacjach warto coś takiego, y, zastosować. Co więcej powiem, i to jest, y, bardzo istotne, że to działa, y, takie sprzężenie zwrotne w dwie strony, czyli jeżeli my wyślemy taki sygnał pozytywny do kogoś, y, jakaś nasza postawa ciała jakaś jest przyjazna, jest zaangażowana, jest, y, mm, otwarta i dostajemy to na zasadzie, y, aktywacji le-, y, neuronów lustrzanych u tej drugiej osoby, to my dalej pod, pod, podbijamy sobie jakby ten dobry nastrój, tak? Bo nasze le-, neurony lustrzane zaczynają jeszcze bardziej pracować I ta relacja powoduje, że ten klimat, ta energia, ta atmosfera jest bardzo fajna. No i w drugą stronę. Jeżeli zaczynamy, podchodzimy do kogoś z takim negatywnym bardzo nastawieniem i nasza twarz wyraża złość, tak? Czy agresję, to możemy się spodziewać tylko tego, że uruchomi to neurony lustrzane <laughs> u, u drugiej osoby. <coughs> Przepraszam. I reakcja tej osoby będzie dokładnie taka. To są niezwykłe możliwości naszego mózgu. To jest to, co nasz mózg, nasz umysł, nasze myśli potrafią zrobić, potrafią wpłynąć, tak jak powiedziałam, i na nas samych. Stajemy się krzepcy, wcale nie, nie chodząc tam na jakieś pakernie, czy nie biegając maratonów, ale też polepszają się nasze relacje międzyludzkie. A nasze relacje międzyludzkie są kluczowe dla naszego poczucia szczęścia. Ale o poczuciu szczęścia będę mówiła w innym odcinku. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na, na, na moją następną, na nasze następne spotkanie w następnej części.